Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku z gry Rayman Legends. Teraz zagramy sobie e, znowu jeden etap z drugiego świata, czyli z zakumkanej historii. Ale tym razem to będzie inny etap. Możecie sobie zobaczyć w tytule filmu albo wejść w playlistę Rayman Legends, jaki był ostatnio filmik dzisiaj nagrany i wtedy dowiecie się, jaka to była nazwa tego etapu. A więc zaczynamy. Teraz to tym razem będzie inna nazwa. Za chwilę zobaczycie jaka. <clears throat> Na wysokich obrotach. To będzie to. I tu będzie nam pomagał Murphy, z tego co widzieliście na obrazie, bo on się pojawia w niektórych etapach. Dobra, zbieramy lunki i mamy pierwszego małaka. <clears throat> Wziąłem sobie nawet też serduszko. No i już się Murphy pojawia. I tu muszę wcisnąć B, aby on poruszył przeszkodę. Czekajcie, zerknę, czegoś nie ma na górze. Ale nic tam nie ma, więc idziemy do kolejnej sekcji. O, tu mamy monetę i tu muszę wcisnąć B, aby on ukuł to stworzenie w oko. Mamy niby taki prąd powietrzny, który nas unosi w powietrzu. Jeszcze tutaj zejdziemy sobie, bo tu jest ukryte przejście do pierwszego małaka w koronie. Dobra. O, tutaj w sumie też Murphy nie był potrzebny. Ta sekcja była naprawdę bardzo łatwa. Ale i tak trzeba tego etapu się dosyć nauczyć. Użyjmy jeszcze tego, co nas przenosi. O, i tu mamy czarnoksiężnika. Popatrzmy sobie, co on robi. Zabiera małaka. I on zostanie uwolniony na koniec etapu. Dobra, ale jeszcze pójdziemy tam na górę, bo tam jest drugie sekretne przejście. Szybko to zrobimy i będziemy za nim pędzić. Dobra, tu muszę przytrzymać L B lub R B, aby obrócił koło. Dobra, i tu musimy uważać na te kolce, żeby się nie ukuć. I tu mamy małaka. Drugiego już w koronie. O, zrobiłem to bez Marfiego. Dobra, lecimy w niebie. Teraz będziemy w powietrzu latać. I musimy też uważać na te kolce.
Dobra. Mamy kolejnego małaka. Który to? Czwarty. O, tu jest piąty, należący do tych zwykłych. Ojejku! Aj, nie! Po co ja to zrobiłem? Powinienem tam lepiej wyszybować. To, na, to bym wtedy nie oberwał. O, jest kolejny małak. Zbieramy te lunki. Pięknie. Musimy też na te duchy uważać. Jednocześnie się odbić od nich. Lecimy. Musimy szybko przez to przelatywać. Weźmy szybko monetę. O, proszę bardzo, i tu już jest końcówka. Zobaczymy, jak wyładowuje. Ten etap też nie zajął długo. Ale nie wiem dokładnie ile, gdzieś z około pięciu minut. To nie jest dużo. I mamy ostatniego małaka. Jeszcze dostałem trochę mlumów na koniec, więc będzie etap zakończony na sto procent. Tak, jest. Udało się przejść ten etap za pierwszym razem. Nie ginąłem, tylko tam oberwałem raz na kolcach, ponieważ za słabo uważałem. Powinienem bardziej, lepiej uważać. <clears throat> Okej, to było tyle w tym filmiku. Jeśli Wam się podobał, możecie zostawić kciuka w górę i napisać o tym w komentarzach. A my zapraszamy Was na pozostałe filmy z naszego kanału. Cześć i do usłyszenia.